Kochana młodzieży, bracia i siostry, w drugą niedzielę Wielkiego Postu zapraszam Was do medytacji nad słowem, które usłyszeliśmy. Takim celem głównym, jakby tematem jest słowo, że sens jest wtedy, kiedy żyjemy w bliskości z Jezusem. I najpierw jeszcze raz zobacz, wyobraź sobie w swojej wyobraźni właśnie to, co się wydarzyło. Jezus pewnego ranka zabiera swoich uczniów, Piotra, Jakuba i Jana, w górskie odludzie, na górę, która ma około sześćset metrów wysokości nad poziom morza. I w upalny dzień wchodząc trzeba zrobić duży wysiłek. Tam, gdy dotarli, zaczyna się dziać coś niezwykłego. Twarz Jego zajaśniała jak słońce. Czyli i tak słońce świeciło, a jeszcze bardziej zajaśniało. Oblicze Chrystusa jest większe od praw natury. Prze- on je przekracza. Odzienie stało się białe jak światło. Jest w nim biel, która oznacza czystość, przenikliwość, która należy się Bogu. Dzieje się to wszystko nie na jakieś zawołania magiczne albo jakieś rytuały specjalne, ale podczas modlitwy. Pojawiają się dwie postaci, Mojżesz i Eliasz. I nie jest to wywoływanie duchów, tylko są to konkretne osoby, prorocy. Mojżesz żył tysiąc czterysta lat wcześniej, Eliasz osiemset lat. I wszyscy wiedzieli i znali, że tacy byli, że po nich czytali księgi, które my nazywamy Starym Testamentem. I o nich ta historia jest znana. Ale kiedy uczniowie zaczynają coś mówić wobec tego wydarzenia przejmującego, dobrze, że tu jesteśmy, to dobre powiedzenie. Ale już o tych namiotach to są tak przejęci, że jakby mówią od rzeczy. Po co namioty potrzebne, przez człowieka zrobione? To wówczas ingeruje jeszcze więcej obecność Boga, który mówi: to jest mój Syn umiłowany. On potwierdza, że tu macie do czynienia z Bogiem, którego ja jestem, ale On jest widzialnym znakiem na tej ziemi w ciele ludzkim. I wówczas obłok, co to znaczy Duch Święty? I Jego słuchajcie.
Upadają na ziemię. Nie mogą wytrzymać tak bliskiej obecności Boga, tego, co się wydarzyło, tak jakby mieli spoczynek w Duchu Świętym, jak mówimy podczas różnych modlitw o uzdrowienie, albo na głoszeniu kerygmatu w czasie modlitwy wstawienniczej niektórzy tak omdlewają. I w tym momencie zbliża się Jezus. Jezus się zbliża. Ten właśnie przemieniony dotyka ich, mówiąc, żeby nie leżeli na ziemi. Że to, co się wydarzyło, wspaniałe, ale kończy się i trzeba wstać, wstać, nie lękać się. I niezwykłe jest to, co się później stało, kiedy już podnieśli się, otworzyli oczy, nikogo nie widzieli, tylko Jezusa. To oznacza głęboko, że wiara, którą wtedy Bóg im dał, umocnił tę wiarę, były znaki temu towarzyszyły, emocje były znakiem, był słyszany głos, ale to, co ważne, zostało. Wiara nie opiera się tylko na emocjach, chociaż są potrzebne, ale na zaufaniu, posłuszeństwie i usłyszeli Jego słuchajcie, bądźcie posłuszni. Tylko Jezusa widzieli, że już jak pójdą dalej, to będą widzieć Jezusa także, kiedy będzie szedł drogą krzyżową, będzie biczowany i na krzyżu powieszony, to też jeden wytrzyma, drugi, inni będą stać daleko, jeden zdradzi, ale będą widzieć Jezusa, mieli to umocnienie po to, żeby później nie zwątpili. A gdyby nawet się zdarzyło, że przekracza cierpienie i problem możliwości danej osoby, tak jak Piotra, to później mógł żałować, wrócić do Mistrza. Po to to wszystko było, żeby widzieć tylko Jezusa. Przesłanie dzisiejszej Ewangelii jest takie: Bóg chce się z tobą spotkać, zaprasza cię jak Abrahama, wyjdź ze swojej ziemi. Z tego, co do tej pory masz, jeszcze chcę ci więcej pokazać w życiu wiary. Jeszcze więcej objawię ci przez Pismo Święte, przez twoje zaangażowanie się. Jeśli wyjdziesz, to ja będę tobie towarzyszył.
Tak jak u Abrahama. Inicjatywa spotkania należy do Jezusa, ale Jezus mówi przez swój Kościół, przez papieża, przez kapłanów. W tej parafii do nas mówi Jezus, zaprasza na różne wydarzenia, na górę przemienienia i taką górą zwykłą, która może spowszedniała, to jest ten ołtarz. Ma mało schodków, ale z różnych miejsc, z domu, z bloku, z ulic przyszliśmy. To jest ołtarz przemienienia, a także msza święta z modlitwą o uzdrowienie, czy wieczór chwały, czy rekolekcje ewangelizacyjne, jak dla młodzieży kurs Alfa, czy seminarium Odnowy Wiary, czy teraz kurs Nowe Życie, który dzisiaj się skończył. pięćdziesiąt osób wyszło ze swoich domów w piątek wieczorem i uczestniczyli przez te dwa dni, aby tam słuchać słowa i słuchać i o Starym Testamencie, prorokach, o działaniu Boga i o tym, jak Jezus działa i jaka jest Jego inicjatywa, by właśnie mieć doświadczenie przemienienia, przyjścia Ducha Świętego, odnowienia życia. I też niektórzy upadli, ale później jak powstali, ufam, że pozostanie im to, że będą widzieć Jezusa. I może ty jesteś tą osobą, która też to już doświadczyła. Ja doświadczyłem tego właśnie dwadzieścia lat temu, będzie w tym roku, w grudniu, trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku o dwudziestej pięć w kościele na Staszica, obok szpitala jest ten mały kościół. Tam kończyło się seminarium Odnowy Wiary. Dwóch animatorów, świeckie osoby i kapłan, ksiądz Józef Maciąg, modlili się za mnie, aby właśnie to doświadczenie spotkania z Bogiem było, dotknięcia mocą Ducha Świętego mego życia i tych y, obszarów, które wtedy uważałem, że są niemożliwe do przekroczenia. Kiedy lekarze mówili, ta choroba, która jest z tarczycą związana, nie wiemy, co z tym zrobić, boimy się tego operować, problem już jest za duży, Możą, mogą być uszkodzone struny głosowe. Ja już byłem emocjonalnie też słaby, że chyba będę musiał umierać niedługo, może za pół roku, rok, bo tak jak się czuję, to żyć tak nie można długo. Bóg jednak mówi, wyjdź z tego seminarium, gdzie jesteś już cztery lata. Wyjdź z tego, co do tej pory myślisz, z tych myśli o swoim życiu, o lekarzach. Ja jeszcze jestem.
I tam wyszedłem, chodziłem przez te kolejne dziesięć spotkań, słuchałem Słowa Bożego, medytowałem Pismo Święte codziennie. I wtedy Bóg dał się poznać. Mogę powiedzieć, usłyszałem Jego głos właśnie i to, że jest kochającym i że Zbawiciel jest, żyje ze mną, chce mieć relację. I to, że przez tych ludzi, kiedy położyli ręce na ramieniu, aby dać mi znak solidarności, modlimy się teraz za Ciebie. I nie przekazujemy energii żadnej, tylko modlimy się z wiarą, żeby Bóg Cię nawiedził. On wie, co zrobić. Powiedziałam o chorobie, o baniu się, a wtedy poprzez słowa tych osób, to są słowa poznania, jest taki charyzmat Ducha Świętego towarzyszący takim modlitwom, tak jak i słyszymy na mszy o uzdrowienie, ten charyzmat. Bóg powiedział, nie martw się o siebie, mów o mnie, ja będę mówił, a ja będę się troszczył o ciebie. Nie martw się o siebie. Mów o mnie, to jest misja. Ja natomiast zatroszczę się o ciebie. I On się troszczy. I tak jak wtedy do Abrama mówił, tak jak do milionów kobiet, mężczyzn i dzieci mówi, tak do mnie powiedział i po mnie mówi do następnych. I jestem świadkiem tego, jak mówi, jak działam. Do ciebie też mówi, abyś podjął, podjęła decyzję spotkania z Nim, bo cię zaprasza na górę przemienienia, których dzisiaj jest dużo. Tam można pojechać do Ziemi Świętej, raz w życiu, więcej może, ale tutaj codziennie można się spotkać. Czasami górą przemienienia jest wziąć Pismo Święte do ręki i medytować go, robić formację chrześcijańską, że to taki trud jest, że tak się odkłada, że pod koniec dnia, a może wcale, jakby nie dotarliśmy na szczyt spotkania z Bogiem. Sama modlitwa codzienna, sama dobra spowiedź, generalne spowiedzi ludzie robią, to też jest góra, którą trzeba pokonać, trudy podjąć, przygotować się, pokonać lęki i zdać sprawę ze swego zarządu dotychczasowym życiem. Podczas przemienienia Jezus nie rozmawiał z uczniami. Pokazuje przez to, że jest potrzebna też adoracja, milczenie, aby spotkać Boga, Ducha Świętego, który jest obecny w modlitwie i udzieleniu się duchowym, dzięki czemu mogą widzieć Pana Jezusa w chwale oczyma wiary.
Bóg objawia się jako zachwycająca piękność i w obłoku świetlanym ten głos mówi: to jest mój Syn umiłowany, słuchajcie go. Jezus milczy, aby oni usłyszeli Ojca, głos Ojca. Człowiek dzisiaj potrzebuje, ja i ty, usłyszeć głos Ojca, żeby mieć pewność, nie bać się podjąć powołania życiowego. A są powołani tutaj też do kapłaństwa, do zakonu, do małżeństwa i nie ma co się bać i czekać na poprawę jakichś sytuacji ekonomicznych, jakieś minienie, miną kryzysy. Właśnie Bóg cię powołuje. Abraham się dobrze miał w tamtym momencie. W swoim domu, w swojej ekonomicznej sytuacji. Bóg mówi: idź teraz dalej, bo ja przez ciebie chcę powołać ogromny naród do czego? Do wiary. Jego wiara jest początkiem, jest ojcem wiary. I poszedł, bo Bóg mu powiedział. Przemieniająca moc jest w spotkaniu z Jezusem. Kto tu przyszedł, też doznaje tej przemiany. Co Bóg chce nam powiedzieć? Że można czekać, aż Bóg uczyni cud i powiedzieć: o, jak zobaczę cud w życiu taki konkretny, to uwierzę, że Bóg jest, już wszystko wtedy będę robił. A na razie to trochę tak się powstrzymuję, wątpię, bo nie wiadomo, czy to prawdziwa wiara. To nie tylko, że my tak myślimy, ale duch zły nam to podpowiada. Bóg chce nam powiedzieć, że sensem Twoim jest życie w bliskości z Jezusem, w Duchu Świętym, w miłości Boga Ojca, a Bóg jest bardzo realny. Daje się poznać i chce być poznany. I życie ma sens o tyle, o ile otwierasz się i dajesz czas na spotkanie z Bogiem. A modlitwa, ta podstawowa, codzienna i ta wspólnotowa, i ta msza święta jest miejscem doświadczenia Boga przez różne słowa, pieśni. On mówi, ciągle mówi do swego ludu, do ciebie. Potrzebna jest też samotność swego domu, czy wyciszenie, czyli powyłączanie różnych rzeczy, co nie jest łatwe obecnie, żeby nam nie przeszkadzały, nie biegały w nas różne myśli, aby był, był ten obłok, miejsce spotkania, żeby usłyszeć głos Ojca. Bóg Ciebie zaprasza. Weź udział w trudach i przeciwnościach dla Ewangelii. Amen.